Witamy!
Dzisiaj wybraliśmy się na wycieczkę na Kolsåstoppen. Jesteśmy gdzieś już w połowie drogi, powiedzmy. W sumie nie wiemy, bo pierwszy raz tam idziemy.
Jest jeden i osiem dziesiątych, tak? Kilometra do przejścia, my jesteśmy już, mamy zero przecinek sześć niby, podobno.
Kilometra. Podobno. Góra znajduje się na wysokości trzystu metrów nad poziomem morza.
Są dwa szczyty, tak?
Jeden jest gdzieś da-, dalej z tego miejsca, gdzie siedzimy, z jakieś trzy kilometry, a na ten pierwszy, na który staramy się wejść, jeszcze sześćset metrów w górę.
Taką dość porządną górę. <laughs> Nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak stromo.
No i chyba tyle.
Widzimy się po drodze albo na górze, jak dotrwamy.
Jak się nie rozpłyniemy albo nie spadniemy.
Nie, powiem wam, że jest ciężej schodzić niż wchodzić. Chyba dlatego, że jak szliśmy, to byliśmy tacy podekscytowani, że zaraz będziemy na górze, widoki, a teraz strasznie jest ślisko. Szyszki, kamienie.
Polecamy jakieś rękawiczki robocze założyć, jak się wchodzi lub schodzi, żeby rąk nie mieć Żywiec i w bluzie.
I nawet może lepsze buty, bo mamy w sumie adidasy. I
No Adidasy to cudowne rozwiązanie. Najlepsze buty za kostkę chyba.
no, za kostkę takie, to nie wiem, czy do wspinaczki takie.
Takie usztywni. No jakieś trekkingowe.
No ale po górach takie, no trekkingowe, bo niektóre kamienie nie wyglądają, a są tak śliskie, że już tutaj
Nawet takimi grami.
nieraz na tyłku jechaliśmy. No nie wiem, ile mamy do końca, bo był jakiś znak, ale nie, spo-, nie spojrzeliśmy w sumie, nie, nie czytaliśmy. No i trasa,
jeden i dwa kilometry w dół.
trasa cała jest o tysiąc dwieście metrów w dół.
tysiąc dwieście metrów w dół.
Trasa jest oznaczona takimi niebieskimi, nie wiem, czy będzie widać. Na drzewach są niebieskie znaki farbą.
Widzowie chętnie posłuchają na pewno.
Słuchają? No to ja wszystko powiedziałam w sumie.
Zresztą chyba w lutym tutaj był ten
Nowy w Norwe-, Norwegii.
nowy w Norwegii.
Także może, nie wiem, czy to jest
On pokazywał bardziej drogę na szczyt, na szczyt, a my bardziej powrotną.
do góry, na szczyt. Nie, bo na górę było ciężko też wchodzić.
No ciężko było, dwa, że się zasapaliśmy, a trzy, że za, zapomnieliśmy, że w ogóle kamerę mamy, bo byliśmy tak przejęci wejściem na
Ale czytaliśmy, no, czytaliśmy w internecie, że to jest około dwóch godzin drogi, a my przeszliśmy w, w godzinę.
godzinę.
Także nie wiem, czy... Jadąc autobusem, pan kierowca powiedział nam, że są jakieś dwie trasy. Jedna jest dłuższa, druga jest krótsza, ale my wchodząc tutaj widzieliśmy w sumie jedną. O, tutaj mamy znak. Pokażę. Jak mi się uda. Będzie lepiej widać. Widać, widać. Jest Kolsåstoppen zero dziewięć. Udało nam się zejść. Jesteśmy w Hauger. To jest jedna stacja.
Jakimś cudem schodząc minęliśmy jedną stację metra.
Wyszliśmy z innej strony.
Jesteśmy bliżej Oslo. <laughs> Tak schodziliśmy.
Tak. Z innej strony, ale mijaliśmy znaki i nawet jeżeli wysiądziemy na stacji przedostatniej, czyli tej Hauger, i tak jest pokazane, że jest jeden i osiem dziesiątych kilometra na górę, czyli w sumie odległość jest taka sama, czy tutaj, czy z Kolsås. No.
Zmierzyliśmy sobie czas, schodziliśmy około trzydziestu minut z góry. Wchodziliśmy pewnie troszkę więcej, może około pięćdziesięciu. We wszystkich przewodnikach turystycznych, czyli w informacjach w internecie, jakie znaleźliśmy, jest napisane, że czas wejścia na górę to jest około dwóch godzin. My w jakiś magiczny sposób, nie wiem, czy podekscytowani wejściem, tym wyzwaniem jakoś szybciej zasuwaliśmy na górę.
Tak. <laughs>
A schodzić wiadomo, no schodzi się szybciej, bo jest w miarę stromo.
Także może jakbyśmy szli wolniej i faktycznie, to faktycznie byłoby to dwie godziny, ale
No często zależne od pogody, jakieś opady deszczu, dzisiaj w miarę sucho jest.
no jeden odcinek był tylko taki, w którym było troszeczkę mokro i było błoto, a tak w sumie cała droga była super, fajnie oznaczona, tak jak widzieliście.
A na stacji, na której siedzimy, to możemy wam pokazać, gdzie byliśmy.
Tak.
Bo byliśmy tam, na samym szczycie.
No, także
Zachęcamy, polecamy. Przygotujcie sobie na to cały dzień, bo może niektórzy zechcą na górze zostać troszkę dłużej niż my.
no my wyruszyliśmy z domu o dziewiątej.
O dziewiątej.
O dziewiątej. I w sumie byliśmy tutaj, no metrem od nas się jedzie około piętnastu minut, tak?
Nie wiem, cała wycieczka do tego momentu około trzech godzin, trzech i pół nam to wszystko zajęło. No i pół godziny powrót, czyli cztery godziny trzeba sobie przygotować.
Na spokojnie.
Tak, tak jak my zjedliśmy posiłek na górze i ponagrywaliśmy troszkę.
No ponagrywaliśmy, porobiliśmy zdjęcia, poodpoczywaliśmy.
Więc to tyle.
To co? Do zobaczenia w następnym.
Do zobaczenia. Cześć.
Cześć!